Witam na kanale C P S, Centrum Przygotowania Sportowego. Nazywam się Igor Dzierżanowski i zapraszam na recenzję masażera Rolls and Force od Gear Venture. Gear Venture to polska marka, a masażer Rolls and Force został wymyślony i w całości jest produkowany w Polsce. W podstawowej wersji otrzymujemy masażer uzbrojony w trzy wałki, dwa gładkie i jeden duo ball, wykonane ze spienionego polipropylenu, czyli materiału, który w skrócie nazywany jest pianką E P P, z której wykonuje się różnego rodzaju, różnej wielkości klasyczne rollery do masażu. Standardowo otrzymujemy także krótką instrukcję obsługi, obrazkowo-opisową w języku polskim i angielskim, a producent podaje, że w niedalekiej przyszłości będzie udostępniał także filmiki instruktażowe. Podstawowy zestaw to jednak nie koniec możliwości. Na tą chwilę możemy dokupić taki żłobiony drewniany wałek lub taką drewnianą kulę. Oczywiście drewno jest twardsze niż pianka E P P, także jeżeli ktoś wie, że ma wysoką tolerancję na ból podczas masażu, albo wie, że ma problem na przykład z puchnącymi przedramionami i chce je zaatakować po prostu trochę mocniej, no to myślę, że warto rozważyć dokupienie tych elementów. Skoro powiedziałem, że możemy dokupić inne wałki, to oczywistym staje się fakt, że te możemy zamieniać kolejnością lub po prostu demontować. Nie jest to trudne, wystarczy odkręcić te czarne śrubki, które są z tyłu. Wyciągamy, wyjmujemy takie plastikowe elementy, w których wałek jest zaczepiony. Wkładamy drugi wałek. Musimy teraz elementy dopasować i z powrotem przykręcić. I mamy wymieniony wałeczek. Cały masażer wydaje się bardzo wytrzymały. Rama wykonana jest z aluminiowych profili konstrukcyjnych połączonych dobrze dopasowanymi, solidnymi elementami z tworzywa sztucznego. Wałki zamocowane są również w tworzywie sztucznym, które porusza się po metalowej tulei. Od dołu i od góry zamocowane są metalowe sprężyny, które mają za zadanie wywierać nacisk wałków na masowane miejsce. Co ważne, możemy regulować nacisk sprężyn poprzez skręcanie od góry ich ogranicznika. Aby zachować poprawną i płynną pracę masażera, należy ustawić ogranicznik w tej samej pozycji na obu tulejach, a ułatwi nam to skala od jeden do sześciu umieszczona w aluminiowym profilu. Rolls and Force został także wyposażony w obracane nóżki z podkładkami antypoślizgowymi, dzięki czemu masażer oparty o na przykład stół nie będzie nam uciekał podczas pracy. Możemy go też po prostu postawić w pionie. Możemy też te nóżki przełożyć na drugą stronę lub całkiem z nich zrezygnować, jeżeli nie będą nam potrzebne. Jeżeli chodzi o gabaryty, to szerokość konstrukcji wynosi około trzydzieści jeden centymetrów, wysokość czterdzieści sześć centymetrów, długość wałka piętnaście centymetrów, a całość w tej wersji podstawowej, czyli z wałkami E P P, waży kilogram i sześćset pięćdziesiąt gramów. Przejdźmy do przykładowych zastosowań. Po pierwsze, i to jest moim zdaniem najważniejszy punkt, bo dzięki Rolls and Force możemy w łatwy i komfortowy sposób rozmasować całe przedramiona. Jeżeli chcielibyśmy to zrobić za pomocą jakiegoś zwykłego, małego wałka, no to możemy go przyłożyć do przedramienia i albo położyć się na podłodze, albo docisnąć do ściany i masować, ale nie jest to super wygodne. Poza tym dużo trudniej będzie nam rozmasować tą stronę przedramion. Natomiast w Rolls and Force dopasowujemy sobie nacisk, następnie wkładam rękę i po prostu skupiam się tylko i wyłącznie na albo ruszaniu ręką, albo na ruszaniu masażerem, ale nie muszę myśleć o tym, czy odpowiednio dociskam. W ogóle nie muszę myśleć o dociskaniu, bo to się robi automatycznie, czyli mogę się skupić bardziej na rozluźnieniu, na nie skupianiu się na tym bólu, że czym mocniej sobie docisnę, tym mnie bardziej będzie bolało, bo to już mam ustawione. Jeżeli chcę mocniej, to po prostu ustawiam wcześniej większą moc i masuję. I to jest naprawdę super. W tej chwili mam mocniejszy wałek z góry, miększy od dołu, natomiast bez problemu mogę sobie na przykład bez stołu oprzeć masażer o nogę, odwrócić go do góry nogami i zrobić to samo i teraz skupić się bardziej na dolnej części, gdzie będę miał ten twardszy wałeczek. Jeżeli gdzieś mnie wyjątkowo bardzo boli, mogę się zatrzymać w tym miejscu i albo poruszać nadgarstkiem, albo napiąć przedramię, rozluźnić i powtórzyć kilka razy tą sekwencję. Najlepiej generalnie robić wszystkie te sztuczki, żeby rozmasować przedramiona jak najlepiej. No i oczywiście do przedramion te drewniane rollery to jest cudo. Piłeczką możemy trafić sobie trochę bardziej punktowo, drewnianym wałkiem z tymi wieloma wpustami możemy po prostu po całości jeździć.
Po drugie, możemy masować ramiona. I tu trochę analogiczna sytuacja jak z przedramionami, bo o ile triceps na przykład na takim małym wałku możemy oprzeć o stół i w miarę sobie rozmasować, o tyle z bicepsem jest już dużo trudniej. A przy Rolls and Force nie ma problemu, po prostu wkładamy rękę głębiej, opieramy sobie masażer o udo i nie musimy skupiać się na dociskaniu. Wystarczy, że będziemy sobie jeździć. Możemy zginać rękę w stawie łokciowym, prostować, napinać, rozluźniać i skupiamy się tylko na tym ruchu i na tym, żeby się rozluźnić. Po trzecie, możemy masować podudzia. I tu oczywiście w klasycznym rolowaniu mamy dużo możliwości. Możemy to robić zwykłym wałkiem, możemy mieć taki wałek ręczny, ale z Rolls and Force jest to naprawdę bardzo fajne, wygodne, komfortowe. I tu takie moje ulubione zestawienie, czyli drewniana kula, drewniany wałek i Duo Ball E P P. Jeżeli chodzi o e, masowanie bardziej samej łydki, no to do tego oczywiście i kula się fajnie nadaje, ale drewniany wałek też jest spoko. Jeżeli ktoś jest bardziej wyczulony, że nie chce aż tak mocno jeździć sobie tutaj po piszczelu, to właśnie wtedy na piszczel dajemy Duo Ball e, piankowy, czyli to nie będzie nas tutaj jakoś bardzo bolało, a drewnianym wałeczkiem możemy fajnie jeździć sobie po całej łydce, czyli mięsień głównie brzuchaty łydki będzie bardzo fajnie rozmasowywany. Oczywiście tak jak w przypadku e, kończyn górnych możemy ruszać stopą, napinać łydkę. No ja to teraz pokazuję w takiej pozycji, ale można sobie bardziej komfortowo na przykład usiąść. A jeżeli chodzi o drewnianą kulę, no to ona super sprawdza się do masowania mięśnia piszczelowego. Czyli teraz wchodzimy sobie tu i o, trzeba trafić. Zobaczcie. Jeździmy sobie obok kości po mięśniu piszczelowym, a przy okazji drewniany wałek masuje nam też łydkę. Dla tych, którzy biegają, może to być zbawienne. Po czwarte, możemy rozmasować uda. Oczywiście nie każdemu się to może udać, ponieważ ten masażer ma swoje ograniczenia, jeżeli chodzi o wielkość. Moje udo nie należy do najmniejszych, ale myślę, że się tutaj wcisnę. Wyjąłem specjalnie ten środkowy wałek, żeby przestrzeń była większa.
No i o ile do samego końca już jest ciężko wjechać, ponieważ te elementy od środkowego wałka już zaczynają rysować o moją nogę, więc nie jest to do końca komfortowe. Jeżeli ktoś będzie miał mniejsze udo, no to może rozmasuje całe. Natomiast tu możemy fajnie rozmasować sobie bardziej okolice przy kolanie, czyli tu okolice przyczepów mięśnia, e, czy tą głowę przyśrodkową, czy bardziej stronę zewnętrzną. I też raczej preferowałbym tutaj te twarde wałeczki. No i można, tak? To już jest takie może troszeczkę przekombinowane, ale można. Podsumowując, Rolls and Force to fajny, oryginalny sprzęt, dzięki któremu z łatwością i w wygodny sposób rozmasujemy nasze przedramiona, ale także ramiona, podudzia, a niektóre osoby także uda. Przede wszystkim docenią ten sprzęt osoby, które w swoim sporcie męczą niewiarygodnie przedramiona, czyli tam, gdzie jest potrzebny silny albo wytrzymały chwyt, w takich sportach jak chwytane sporty walki, jak wspinaczka, jak motocross, kolarstwo grawitacyjne, sporty rakietowe i wiele, wiele innych. Ale także osoby, które na przykład biegają, myślę, że docenią wygodę w rozmasowywaniu podłudzi. Na koniec taki news od producenta, że prowadzi on pracę nad stworzeniem kompaktowej, czyli jeszcze mniejszej wersji tego masażera, dzięki czemu będzie go jeszcze łatwiej wpakować do torby czy do plecaka, zabrać ze sobą na wyjazd czy na zawody. Prawdopodobnie taki masażer będzie już służył głównie do rozmasowywania przedramion, ale myślę, że jest to świetny pomysł. To wszystko w tym odcinku. Link do strony producenta Rolls and Force pozostawiam w opisie pod filmem, a jeżeli podobała Ci się ta recenzja, to standardowo łapka w górę i nie zapomnij o subskrypcji z dzwoneczkiem. Biceps, piona!